Przeczytałem dzisiaj na łamach Dziennika Rzeczpospolita informację, która absolutnie mnie zmroziła. Jeżeli to faktycznie jest prawda, to znaczy, że rząd gra polskim bezpieczeństwem, no i chciałby się targować politycznie w sprawach, gdzie przecież targów żadnych nie powinno być. Okazuje się, jak donosi Dziennik Rzeczpospolita, że rząd może dać prezydentowi BBN w zamian za nominacje ambasadorskie, a tak przynajmniej czytamy w tej gazecie. O co dokładnie chodzi? Ano chodzi o to, że generalnie my jako rząd to możemy odpuścić tę sprawę Sławomira Cenckiewicza. On może ostatecznie dostać od nas, od służb, dostęp do informacji niejawnych, ale pan prezydent musi zgodzić się na kilka nominacji ambasadorskich, czyli BBN za ambasadorów. Sławomir Cenckiewicz odpowiada wprost: Polska to nie targowisko, ale okazuje się, że w tym całym sporze właśnie o dostęp do informacji niejawnych rację ma Pałac Prezydencki, Sławomir Cenckiewicz oraz sąd, który przyznał Cenckiewiczowi właśnie ten dostęp, anulując odebranie dostępu Cenckiewiczowi przez służby. To jest bardzo niebezpieczna sytuacja. Już jedziemy. Pokażę Wam też, jaka jest odpowiedź Sławomira Cenckiewicza na tę publikację. Sprawa, żeby nie powiedzieć, oprócz tego, że jest niebezpieczna, to jest żałosna. Będą grać, będą uprawiać politykę na wszystkim. I uważam, że jak największa liczba obywateli powinna widzieć, o co chodzi. Że ten spór o dostęp do informacji niejawnych to jest tylko i wyłącznie polityka, bo tak to się okazuje. Skoro politycznie możesz coś załatwić, to jest to polityką. Ruszamy. Daj tylko subskrypcję dla kanału Analiza Polityczna. Chcemy w tym roku wbić jak najszybciej 200 tysięcy subskrypcji, budować wielkie środowisko konserwatywne, które właśnie takie informacje będzie rozpowszechniało i opowiadało politykę tak, jak my to widzimy, a nie tylko tak, jak chce tego strona lewicowa, liberalna. Daj suba, bądź z nami, a ja już lecę dla Was z tym tematem. Oczywiście zostawcie też komentarz, wyraźcie na ten temat swoją opinię. No i z informacji gazety wynika, że w rządzie i podległych mu służbach specjalnych rozważa się opcję ponownego przyznania Cenckiewiczowi dostępu do informacji niejawnych. No tak, proszę Państwa, nagle wszystko się zmieniło. Pyk, już może mieć. Jak zaznaczono, przed rządem i prezydentem rozmowy dotyczące między innymi nominacji ambasadorskich, a sprawa Cenckiewicza może okazać się przedmiotem targu między dużym a małym pałacem, jak nazywa się ośrodek prezydencki i rządowy. I jak czytamy w gazecie, kancelaria prezydenta nie zgadza się m.in. na nominację dla Bogdana Klicha i Ryszarda Schnepfa. No, uważam, że gdyby prezydent Karol Nawrocki zgodził się teraz na tę nominację pod wpływem takich targów, to naprawdę dużo by stracił. Znaczy musi tu być prezydent konsekwentny. Tę sytuację, między innymi wykorzystując taką publikację, należy wykorzystać. Prezydent musi to wykorzystać, musi pokazać obywatelom, zobaczcie, jak oni grają. Grają tym dostępem do informacji niejawnych, prawda?
Z informacji Rzeczpospolitej wynika, że wkrótce ma dojść do spotkania Karola Nawrockiego z Donaldem Tuskiem, a następnie z szefem MSZ Radosławem Sikorskim. No i oczywiście na te rewelacje dziennika Rzeczpospolita odpowiada pan profesor Sławomir Cenckiewicz, który pisze tak. Mam nadzieję, że mój ulubiony rzecznik szybko w swoim wyjątkowym i pełnym kultury i znajomości spraw stylu sprostuje ustalenia redaktora Nizienkiewicza w Rzeczpospolitej. Bo przecież, punkt pierwszy, nikt z rządu przyznawać mi dostępu do tajemnic nie musi, gdyż przywrócił mi je sąd wyrokiem z 17 czerwca. Punkt drugi. Zawsze rząd może wycofać skargę kasacyjną na wyżej wymieniony wyrok, ale wtedy sam przyznałby się do łamania prawa. Punkt trzeci. Jak powiedział prezydent Karol Nawrocki, Bogdan Klich nie będzie nigdy ambasadorem RP w Waszyngtonie i moja sprawa, choć już rozstrzygnięta przed sąd i przepisy postępowania administracyjnego, nie jest warta takich targów. Dla Polski jest ważne, by w Waszyngtonie był ambasador RP, który prezydenta USA nie obraża, nie wyzywa, a przede wszystkim cieszy się poważną pozycją polityczną. No pełna zgoda tutaj, myślę, że zgadzamy się i z szefem BBN, i z panem prezydentem i chciałbym właśnie, żeby Karol Nawrocki nie ugiął się. Tak jak tutaj Sławomir Cenckiewicz pokazuje, nie ugiął się, bo to byłaby dla niego porażka wizerunkowa. Wszędzie te wszystkie Newsweeki, Onety, te wszystkie media, one by pisały, że rząd wygrał z prezydentem sprawę ambasadorów. Nie! Tak, nikt by nie mówił, że tutaj się nawet dogadali. Nawet bym nie chciał, żeby w tej sprawie się dogadali. Ja myślę, że Sławomir Cenckiewicz nie chciałby, żeby się dogadali, tylko wolałby odejść. Odejść z podniesioną głową, wiedząc, że ma rację, niż być przedmiotem takich targów, nieładnych targów, szanowni państwo, targów dotyczących bezpieczeństwa. I kwituje tę całą sprawę Sławomir Cenckiewicz tak. Polska to nie targowisko i żerowisko dla pająków z SKW i FSB z Kadyn, ale świętość i poszanowanie prawa. Brawo, tak to powinno wyglądać. I oczywiście na tą reakcję i wpis Cenckiewicza zareagował rzecznik ministra koordynatora służb specjalnych Jacek Dobrzyński. Bzdura goni bzdurę. Tyle. I wszystko jasne. No to powiem szczerze, że no, dość słaba informacja i odpowiedź pana rzecznika Jacka Dobrzyńskiego, bo to chyba to jest ten rzecznik, ten ulubiony rzecznik, raczej nie Paweł Wroński, to musiało chodzić o Jacka Dobrzyńskiego. Moi drodzy, jak najwięcej osób musi się o tym dowiadywać. Absolutnie jak najwięcej. Klikajcie, udostępniajcie ten film, róbcie wpisy, udostępniajcie wpis Sławomira Cenckiewicza, artykuł i dawajcie opinię. Rząd chce robić targ i politykę na polskim bezpieczeństwie. No bo moi drodzy, jeżeli mówimy o tym, że ktoś ma albo nie ma dostęp do informacji niejawnych i tym kimś jest szef Biura Bezpieczeństwa Narodowego, to przepraszam bardzo, to obok prezydenta RP w kancelarii prezydenta jest jedna z najważniejszych funkcji.
Biuro Bezpieczeństwa Narodowego, człowiek, który bierze udział w Radach Bezpieczeństwa Narodowego, który powinien, musi mieć dostęp do informacji niejawnych. Ten dostęp był odebrany Cenckiewiczowi z powodów politycznych i zobaczcie, chcą mu z powodów politycznych ten dostęp przywrócić. Sąd rozstrzygnął, sąd anulował decyzję służb. Tak wygląda polskie prawo i tak wyglądają polskie przepisy. I ani rzecznik tutaj ministra koordynatora służb specjalnych nie ma racji, ani Tomasz Siemoniak w tej sprawie nie ma racji. Przypominam, nagrałem na kanale Ekstra taki nawet film dla Was, jaki plan w ogóle zdradza będzie działania wobec Cenckiewicza, bo okazuje się, że służby ABW ma zbadać obecność Sławomira Cenckiewicza na posiedzeniu Rady Bezpieczeństwa Narodowego. No szanowni państwo, szanowni państwo, ta ekipa rządząca, oni powinni o siebie zadbać i o sobie myśleć i sobie przekazywać dobrze informacje, bo oni nas ośmieszyli podczas posiedzenia ONZ, gdzie wiceszef Ministerstwa Spraw Zagranicznych wygadywał bzdury, które później podchwytuje rosyjska propaganda. Czy naprawdę rosyjska propaganda ma też to rozgrywać? Czy oni sobie muszą pisać raporty, muszą to analizować, że my się kłócimy w takich sprawach? No absolutny skandal, nie powinno tak być i mam nadzieję, że to się jak najszybciej zakończy. Zakończy. Bo to jest telenowela, która nie powinna się dziś odbywać. Co najgorsze, telenowela absolutnie, ja tak to oceniam, polityczna, o politycznym podłożu. Moi drodzy, na sam koniec, kto tu dotrwał? Zapraszam, poniedziałek, godzina 17 na spotkanie autorskie medialnej wojny polsko-polskiej, które odbędzie się w Warszawie w kawiarni Agre Kontra. Kto ma ochotę, kto jest, niech przyjdzie. Zapraszam na spotkanie ze mną. Poniedziałek, godzina 17, 29 września. Szczegóły tutaj w tej grafice, w linku, który zostawię w opisie i w pierwszym komentarzu. Także jeżeli masz ochotę posłuchać i spotkać się ze mną na żywo w Warszawie, zapraszam.